Witam serdecznie Państwa w pierwszym dniu naszej sesji naukowej pod tytułem Dziedzictwo kulturowe i przyrodnicze ziemi chrzanowskiej. Od tego roku będzie to rokroczna sesja, a w kolejnym roku zostaną wydane materiały posesyjne, gdzie Państwo znajdą rozszerzone artykuły, które dzisiaj i jutro usłyszą Państwo. A zatem dzisiejszy dzień sesyjny rozpocznie pan doktor Jacek Pierzak, który był wojewódzkim konserwatorem do spraw zabytków archeologicznych w Katowicach, który opowie Państwu o gródkach średniowiecznych w Bolęcinie i w Kościelcu na tle podobnych siedzib obronnych z terenu zachodniej Małopolski i Górnego Śląska. Drugi wykład wygłosi zasłużony archeolog, pracownik naszego muzeum i kierownik oddziału wystaw czasowych Domu Urbańczyka, pan Marek Szymaszkiewicz. A wykład nosi tytuł Historia badań nad kulturą łużycką w regionie chrzanowskim. Trzeci z kolei wykład zostanie zaprezentowany przez emerytowanego pracownika naszego muzeum, pana Piotra Grzegorzka, Storczyki jako atrakcja turystyczna ziemi chrzanowskiej. Kolejny wykład wygłosi przyjaciel naszego muzeum, geolog pan Marek Szuwarzyński, a wykład będzie nosił tytuł Górnictwo w dobrach chrzanowskich Emanuela Lowenfelda. Kolejny wykład wygłosi nasza główna inwentaryzator pani Anna Sadło-Ostafin, a temat niezwykle ciekawy. Lowenfeldowie. Przyczynek do genealogii rodziny. Następny wykład w języku francuskim wygłosi pracownik naszego muzeum Simon Pierre de Gennes de Bourmont pod tytułem Château de la Ravinière, Fontaine en Sologne o dokumentach ze zbiorów Muzeum w Chrzanowie. Ostatni wykład będzie należał do mnie i postaram się Państwu przybliżyć historię cmentarza przykościelnego oraz temat pochówków w kościele pod wezwaniem świętego Mikołaja w Chrzanowie w osiemnastym wieku. I tym zakończymy pierwszy dzień naszej sesji.